Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft Solo Udicha, więc zapraszam do oglądania. Okej, więc jak coś za chwilę zobaczycie, stworzyłem pewną rzecz, już tu ułamkiem widzieliście, tak, stworzyłem Enchanting Table. Przepraszam was bardzo, że nie stworzyłem tego na odcinku, ale jest to spowodowane tym, że <laughs> nagrałem odcinek, lecz niestety usunął mi się zapis dźwięku, a nie chciałem dogrywać dźwięku od nowa, po prostu tracić po pierwsze czasu, a po drugie też całkiem inaczej bym mówił, mówiłbym tak bez emocji. Tutaj jak widzicie dodałem sobie nową skrzynkę. Tutaj będą rzeczy, które będę zabierał ze sobą na wyprawy, czyli dajmy tam łuk, strzały i pożywienie. Taka awaryjna skrzyneczka, dajmy tam po kilofie. Na razie tutaj leżą tylko takie rzeczy. Chciałem troszeczkę opróżnić sobie ekwipunek. I zrobię sobie książki. W tamtym odcinku, którego wy nie zobaczycie, gdyż się nie nagrał, próbowałem zrobić książki. O mój Boże, ile ja tam robiłem książki. To normalnie chyba wszystkie kombinacje, oprócz tej, która była właściwa, robiłem. No ale cóż. No i mamy jedną. Wy pewnie teraz co ty zrobisz z jednej? Powiem wam, że nie zrobię nic. Właśnie dlatego <clears throat> na szczęście w wiosce znajdują się rzeczy takie jak... Kurczę, muszę sobie zrobić. Znajdują się takie domki, w których są te książki. No, wykorzystamy NPC, podziękujemy ładnie. Mam żelaza bardzo dużo. No, ostatnio chodziliśmy po kopalni, jak ktoś był, a były tylko dwie osoby na live'ie, więc jest bardzo mało prawdopodobieństwo. Taki tylko testowy live na Twitchu. Tutaj nie mogę robić w HD, a takich nie chcę. Okej, więc skaczemy sobie dalej. I zrobiłem sobie właśnie siekierkę i tutaj w tym domku, już prawie, prawie, prawie. O, tu. Tu mamy te książki. Zniszczymy raz, 3, 4, 5, 6. 6 półek. Nie wiem, ile trzeba, żeby enchanting enchantował nam na full. Ale chyba mało będzie to książek. Ten domek w ogóle będzie troszkę powiększony. Okej, będzie taki troszkę bardziej prostokątawy.
Aha, czyli wynika, że my tutaj powinniśmy mieć już gdzieś kiedyś stare książki, ale dobra. Jeszcze chciałbym wam pokazać tutaj mój taki słodziutki park. Tutaj takie drzewka sobie zwyczajnie rosną. Chcę nimi obsadzić dookoła cały tutaj mój ten teren. Myślę, że to jest dosyć dobry pomysł. Na razie to jest tylko tak tutaj. Oj, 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 to mi strasznie tu to drzewo przeszkadza. Pokażę wam też moda, którego wgrałem, pewnie się domyślacie, jest to mod na ścinanie całego drzewa. Myślę, że ten mod troszkę ułatwi grę, no i na odcinku nie będę się martwił, że wam się on będzie bardzo nudził. Jak będę potrzebował ściąć troszkę drewna, no to wtedy po prostu szybciej to będzie. Tutaj sobie liście tylko troszeczkę zniszczę, bo mi na ścieżce stoją. <clears throat> I jeszcze postawimy sobie drzewko tu. To myślę, że to dosyć fajnie będzie wyglądało. Może na koniec wam dodam jakiegoś screena, tak, z oddali, jak to wygląda całe. Dobrze, mamy książki, podzielmy je sobie i tutaj... Tak. Okej, i tutaj, i okej. Trzy, tak, ostatnie to są dwie. Bo zostaną nam dwie książki. <clears throat> Okej, tak więc musimy troszeczkę wziąć cobblestone'a i <clears throat> odrobinę zniszczyć, na jakim poziomie gram trudności normalnym. Okej. Żeby nie było za chwilę jakiegoś hejtu, co ty grasz na peaceful? Przecież miałeś nie grać. Także nie gram na peaceful na razie. <clears throat> Tak, tutaj sobie to zniszczymy. I okej, tutaj mam pole marchewki, więc trochę nam to przeszkadza. Także tu, sorry, muszę zniszczyć. Dobra, filary domu trzeba też zniszczyć. Dom będzie taki troszkę szerszy i może i odrobinę tak, no nie odrobinę, będzie głębszy taki, tak to nazwę. Muszę po prostu o jedno powiększyć domek. Tutaj. No i tu.
Okej. Tutaj. No i jeszcze tutaj przejedziemy może to. Tak będzie szybciej. Tak, tak, tak. Okej. No i teraz, z tego co wiem, to powinno się to robić w ten sposób. Nie wiem, czy tutaj powinny być książki. Pewnie jeśli chodzi o to, żeby ładnie wyglądało, to tak, ale czy to nie wiem. Zobaczmy, na który możemy ulepszyć. Na 26, czy uda się na 27? Nie, na razie jest do 26, więc potrzebujemy jeszcze jedno lub dwa. Jedno chyba. I będziemy mogli. Pozwólcie, że sobie tutaj wypełnię ten budyneczek do końca. Tak. I tutaj. Okej, tutaj niech będzie tak. Oj, oj, nie. Dobrze, tu ma być tak. Ile tam tego zwierzyńca się nazbierało. Zaraz sobie z nim spróbuję poradzić. A w międzyczasie... O! Tam źle. Okej. To... Aha, czyli dach ma być w ten sposób zrobiony. Czyli wszystko trzeba cofnąć z tego. Nie, to jest dobrze. Na rogu też ma być? Na rogu, tak. Czyli musimy zrobić w ten sposób. Teraz możecie słyszeć lekkie przebicie muzyki z Minecrafta. Z was przepraszam. Lecz niestety ja z tym... Ach, nie tak. Ajajaj. Dobra, zaraz to się naprawi. Teraz weźmy to. I tutaj wypełnijmy.
I okej, i teraz musimy wziąć tylko... Aha. To naprawdę szacun. Aha, ja to miałem. Ach, dobra. Very good. No i tutaj wypełniamy. I tutaj także powinno znaleźć się wypełnienie tego. I tak, tutaj będzie okno. Okno, a tutaj drzwi. Czy ja mam drzwi? Nie mam drzwi. Zróbmy sobie jeszcze szybko drzwi. Oj, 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 dobrze było. Tak, i jeszcze tu. I czy ja mam jakiś piasek? Mam przy sobie, więc tutaj wrzucamy do skrzynia, do piecyka trochę i u góry też trochę. I pójdziemy walczyć z mobami, gdyż tam nam jednego biednego NPC biją, u którego będziemy mogli wymieniać sobie ryby. O kurde, skąd ich tam tyle? Wow! O mój Boże. Będę fight! Dobrze, że chyba tutaj nie ma małych. Małych nienawidzę. Ale panowie, jak was jest tylu, to po kolei. Ło, marchewka wypadła. Ajajaj, dawno mi marchewka nie wypadła z nich. Nie otwieraj tych drzwi, NPC. Dobra, co z nich tu? Nic takiego ciekawego. Okej. Zjedzmy sobie marchewę. Proszę bardzo, NPC. Czyż on nie jest biedny? Chodź tu, wieśniaku. No chodź, chodź, chodź. Okej, więc ja to sobie dokończę. Myślę, że pomieszczenie w miarę takie fajne. Odcinek bardzo krótki, z racji tego, że dawno czegoś nie było. No i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!